Czasami zdarza się, że pacjent wymaga szczególnej troski. W tym przypadku leczyliśmy Guseppe. Guseppe jest Włochem i jest osobą niesłyszącą. Guseppe również nie mówi. Dlatego też to wyzwanie było niemałe, bowiem za każdym razem konieczna była obecność osoby towarzyszącej, która pomagałaby nam w kontakcie z naszym pacjentem.
Nowe zęby mam od czerwca w tym roku.
Pani nam tutaj tłumaczy, ponieważ Guseppe nie mówi. Przyjechał do nas z Włoch, z daleka i od czerwca tego roku cieszy się nowym uśmiechem. Guseppe, Guseppe, czy te zęby Ci się podobają?
Tak, bardzo mi się podobają. Super nowe zęby.
Super nowe zęby. Bardzo się, bardzo się cieszę.